Odgadujemy sezon.
Po składzie drużyny.
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki.
Cześć.
Wtorek, godzina szesnasta, czas na kolejny quiz. Gracie razem z nami, my gramy między sobą, ale zanim zaczniemy, przypominamy oczywiście o wszystkich linkach w opisie. Tam między innymi oferta od Fortuny, to jest istotne i lecimy.
Ale zanim przejdziemy do quizu, ważna informacja. Wracamy z ofertą od partnera dzisiejszego odcinka, czyli firmą Surfshark, która przygotowała dla Was aplikację V P N. Adam?
Słuchajcie, Surfshark po raz kolejny umożliwia nam korzystanie z zasobów w internecie w sposób nieograniczony. A z naszej perspektywy jest to nadzwyczaj cenne, jako że musimy grzebać w źródłach, które na co dzień w Polsce nie są do końca dostępne, bo są przykryte blokiem geograficznym. My ten blok zostawiamy za sobą, korzystając oczywiście z tego, co proponuje Surfshark. Możemy korzystać z tego, co jest na Twitterze, na stronach takich firm jak Sky Sports, jak B T Sports
Albo B B C.
B B C, tak.
albo B B C. No i po prostu dowolnie korzystając możemy się cieszyć tym, co tam się znajduje.
Brytyjskim humorem możemy się cieszyć.
A i to też przy okazji.
Ja ostatnio natrafiłem na sporo takich ciekawych tytułów właśnie na B B C. Tak więc jeżeli ktoś, e, lubi klimaty takie, wiecie, brytyjskie, Monty Python, no to zapraszam.
Tak, ja ostatnio oglądałem właśnie Hotel Zacisze chociażby twórców Monty Pythona na
O.
A ja myślałem, a ja myślałem, że Nikodem odnosi się do ekskluzywnych żartów Timo Wernera, które też w pewnym momencie były przylokowane.
stronie B B C, więc polecam. A.
To chyba celowo zrobili.
Sporo tych właśnie rzeczy, które są na co dzień niedostępne, dzięki V P N-om stają przed nami otworem. Tak więc
Tak.
Dodatkowo jeszcze kwestia bezpieczeństwa jest również bardzo ważna, bo V P N nam go gwarantuje.
tak, to akurat prawda. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo sieci, to w dzisiejszych czasach jest to jedna z w sumie z istotniejszych kwestii. Tak więc jeżeli dokonujecie jakichkolwiek transakcji, czy po prostu dbacie o swoją prywatność, no to warto korzystać z tej technologii.
No właśnie, bo jeżeli na przykład boicie się o swoje hasła albo o dane, które posiadacie, to Surfshark też
Albo nie chcecie, żeby was
Albo kwestie
umożliwia ochronę.
śledzono.
cookies, też istotne.
Tak jest.
Tak. Niektórzy lubią ciasteczka, niektórzy herbatniki. <laughs> Wiadomo, jak to jest.
Tak.
Zapraszamy do korzystania.
A jeżeli chodzi o ofertę, no to oczywiście z kodem PILKARZYKI dostajecie osiemdziesiąt trzy procent zniżki i trzy miesiące za darmo.
osiemdziesiąt trzy.
Tak więc więcej tam w opisie. Klikajcie, sprawdzajcie, korzystajcie.
Lecimy do odcinka.
No i przechodzimy do quizu, w którym macie za zadanie odgadnąć sezon na podstawie prezentowanej przeze mnie piątki, a później dziesiątki najlepiej wycenianych piłkarzy w danym właśnie sezonie.
Za piątkę dwa punkty, za dziesiątkę
Okej.
Dokładnie za dziesiątkę jeden.
jeden.
Już ten quiz się pojawił u nas ostatnio. To był pomysł jednego z Was, tak więc jeszcze raz serdeczne dzięki. No a dzisiaj moje przykłady, troszeczkę podkręcamy. Zobaczymy, czy będziecie mieli maksa. Oczywiście podzielcie się na, w komentarzu, ile punktów udało Wam się zdobyć.
Szur.
I pierwszy przykład. I tutaj F C Porto.
Mm-hmm.
Postaci takie jak się tutaj wyświetlają, e, od ośmiu milionów euro do jedenastu i pół pod względem tutaj wycenianej wartości. Tak więc pytanie.
Okej.
I to nie jest ani Ferran Torres, ani e, Fernando Torres. To jest Oliver Torres.
Oliwier. Nie, to jest zamknięte. Oliver.
Oliver.
<laughs> Kurczę, krzywy Bruno Martins Indi jedenaście i pół miliona. To musi być okres, w którym gdzieś tam ważny epizod w reprezentacji Holandii zaliczał.
E, dokładnie, dokładnie.
To w końcu Bruno czy Martin?
<laughs> A, ciekawe, ciekawe.
Indie. Ja sobie zapiszę coś.
Indie rock. Dobra, no dwa sezony mam w głowie, ale dam sobie taki. Może strzelamy za jeden, znaczy za dwa, rozumiem.
Za dwa, tak, ja daję za dwa.
Okej.
Okej. To w takim razie ja pokażę kolejną.
Eee, albo czekaj, czekaj, a może zmienię. Dobra, nie, strzelam za dwa.
Ja pokażę kolejną. Znaczy pokażcie swoje.
Ja mam czternaście piętnaście, ale
No a nie, no, aha,
Co masz?
myślałem nad...
no, czternaście piętnaście, tylko
czternaście, piętnaście.
A myślałem nad trzynaście czternaście.
I tutaj mamy takie postaci. Martinez, Danilo, Aleksandro.
Brahimi.
Więc obnażam <laughs> przed wami teraz kolejną grafikę.
No.
dwa tysiące czternaście piętnaście, więc tutaj poprawnie.
Po Mistrzostwach Świata.
Jak najbardziej po dwa punkty w takim razie lądują na waszych kontach. No i zaczynam się zastanawiać, czy wystarczająco trudny ten quiz dzisiaj jest.
Zobaczymy.
Ten Bruno Martins Indi to jest. I kwota, kwota to było sugestywne.
Runda druga, a w niej Borussia, Robert Lewandowski, Błaszczykowski, Schmelzer, Shinji Kagawa i Bender.
Dobra.
Krzywy wie, jak bardzo uwielbiam ten przykład. Mianowicie zawsze, absolutnie zawsze mam problemy z tym, w którym roku do Borussii zawitał Robert Lewandowski. I mylą mi się dwa sezony. Jako że nie, nie idziemy systemem rosyjskim, tylko, znaczy dawnym, tylko idziemy systemem yy, europejskim.
Lato,
No dobra.
zima, wiosna i tak dalej.
Pewnie popełnię błąd, jak to zwykle ma miejsce, ale się go nie wstydzę. Wybaczcie mi to, ale próbuję za pełną pulę, bo nic mi tak nie da podpowiedź.
Eee, a po, pokażmy najpierw za jeden punkt reszcie. To raczej by niewiele dało, bo tutaj kluczem jest e, lewy.
No lewy jest kluczem, no i ewentualnie Götze i Kagawa.
Lewy, lewy. Nie no, lewy.
No tak, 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 tak.
Po lewym, dlatego mi ta podpowiedź mało daje tak naprawdę, bo...
Sprawdzamy?
Tak, bo ja i tak się opieram na lewym i tak.
Pokaż. dziewięć dziesięć, dziesięć jedenaście, a jest to dziesięć jedenaście.
dziesięć jedenaście, dziesięć jedenaście.
Więc niestety Adam nie tym razem.
No. Bo krzywy, bo wiedziałem, że krzywy ma dobrze na sto procent i...
cztery trzy tym samym.
I ja tamtego lata odwiedzałem stadion Borussii.
Nie, przepraszam, cztery dwa. Ty nie dostajesz punktu.
cztery dwa.
Adam jest bez, bezpunktowcem.
Jestem bezpunktowcem, <laughs> tak jest. Dobrze, nie bezpaństwowcem, chociaż...
Chciałem, to, to na podstawie tego
Albo bez,
A, to
wypracowałem.
albo bezkręgowcem.
ciekawe.
E, mm, mm, mm.
Runda trzecia.
Chociaż Krzywy się cieszy, bo Krzywy ma czasami ten, go łupie, łupie go, za wysoki jest.
Bo ja mam... Tak, tak, tak.
Sevilla.
Uhuhuhu.
Llorente może być kluczem przychodzący z Juve. I tutaj taka mała uwaga. Bez numeru oznacza, że dani piłkarze później już w tym sezonie nie grali. Tak więc beznumerowcy tak zwani, w nawiązaniu do tych bezkręgowców i bez, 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 bez
Okej. Bez państwowców.
Państwowców.
państwowców i bez numer, bez punktowców.
Tak jest. Jeżeli chodzi o moje skojarzenia, to mam dwa.
Ja również dwa.
Boję się, że te skojarzenia niestety rozkładają się pod kątem prawdopodobieństwa i zapisania ich na kartce pięćdziesiąt do pięćdziesięciu.
A, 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 a.
Kurczę, więc teraz chyba strzelanka.
Ciro, Ciro, Ciro.
O Ciro chodzi oczywiście. W którym roku...
O. <laughs>
Dobra, zapiszę sobie coś takiego, aczkolwiek uważam, że to, tak jak powiedziałem, w pięćdziesięciu procentach może być zły wybór. No ale zobaczmy, no trzeba gonić Krzywego.
No to tutaj na topie Krycha, tak więc to jest chyba klucz i sprawdzamy.
Za jeden. No to ja chyba mam źle.
No może
dwa tysiące piętnaście szesnaście,
Mamy tak jak Adam.
szesnaście, siedemnaście.
Aj. Ale
więc bez punktu tym
Ajaj,
chciałem dać...
razem.
ajaj, ajaj.
Myślałem też nad tym.
piętnaście, piętnaście, szesnaście.
No dobrze, no to w takim razie co? cztery dwa.
Dwa, bez zmian.
Okej. Runda czwarta, a w niej takie oto lisy.
O tak!
Ricardo Pereira, Jamie Vardy, Gray, e,
A,
Sojunczu.
Suyuncu i Adrien Silva. Silva.
Um, I tutaj będą... Tak, raczej to tak.
chociaż mam zagwozdkę teraz trochę, ale chwila, zapiszę sobie Algorithmix, wiecie?
To nie. Dobra, ja też bym musiał Algorithmix.
Tu pokazuję za jeden.
Mhm.
No już możecie odsłonić.
Zastanawiam się jeszcze trochę.
No to ja mam osiemnaście dziewiętnaście.
Ja mam osiemnaście dziewiętnaście też. Tu jest, jest Harry Maguire, jest, jest James Maddison.
Tutaj Harry Maguire, Maddison, Tielemans, Ndidi i Chilwell.
Mhm, dawaj.
Teraz pytanie, czy wy będziecie sobie chillować well po tym odsłonięciu punktów tutaj.
Pokaż, pokaż.
osiemnaście dziewiętnaście jak najbardziej.
Dobrze.
Więc z Maxem po dwa.
Mm.
sześć cztery.
sześć cztery.
Dobry.
I lecimy do rundy piątej, w której bierzemy sobie Olympique Lyon na tapet.
Uuu.
Uuu, hu, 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 hu. O panie, o panie, o panie.
Ferland Mendy,
Ja powiem tak, no za jeden punkt mi nic nie da, więc nawet nie będę próbował
Bertrand Traore tutaj.
To Bertrand Traore tylko, w sensie u
i strzelam od razu.
Czyli co, za jeden punkt pokazać?
mnie.
Nie, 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 nie. Właśnie mówię, że za jeden mi nic nie da,
Czekaj, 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 czekaj.
Aha, okej.
Czekaj, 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 czekaj.
więc będę za dwa strzelał.
No nie wiesz, może tam są jakieś takie nazwiska klucze.
Znając mnie i Ligę Francuską, jak się lubimy, to wątpię.
Tak zwane key names.
Wiesz co, dobra, ja, ja tym razem poczekam za jeden.
Eee, a krzywy zapisuje.
E, już tak.
A,
Krzywy
Dobra, ja zapisałem.
pustka w głowie.
zapisał, to ja pokazuję za jeden punkt dodam. Fekir. I...
Okej. Depay.
No Depay to akurat nic tutaj za bardzo.
czterdzieści pięć milionów Depay. On spadł przecież po United krzywy, nie? Po przygodzie z United spadł jednak poniżej tych kwot.
Spadł, spadł.
Więc to jest też pewnego rodzaju podpowiedź. Eee, Aouar trzydzieści pięć.
Ale, ale Depay jest cały czas wysoko.
Aouar trzydzieści pięć to też jest podpowiedź.
Zaraz po przyjściu spadł, ale potem markę sobie wyrobił i to wartość nadal
My...
Właśnie o to chodzi, nie?
wzrosła.
No, okej.
Że było tak, United wysoko, spadek, wyrobienie marki i
Okej, rozumiem.
No.
powrót z powrotem, nie?
Ostatnio robili, robiliśmy przy okazji tych e, piłkarzy wolnych, nie? Tych, którzy w tym okienku był Depay i był wysoko chyba, nie wiem czy nie na, czy nie na trzecim albo czwartym.
Tak, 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 oczywiście. Czwa- jako czwarty był wymieniany po prostu.
Koło czterdziestu milionów chyba. Cały czas.
A to nie wiem, bo ja to nie robiłem pod kątem wartości.
Nie? A wydawało mi się, że tak.
Nie, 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 nie.
Tak się jakoś ułożyło śmiesznie, że bardzo podobnie.
No ułożyło się tak, ale, ale nie, to nie, to nie było sens.
To w każdym razie był tam, wydaje mi się, że właśnie tak wysoko wyceniany.
Jest, no to może być w sumie to. No dobra, ja spróbuję ten sezon. Za jeden.
To odsłaniacie tabliczki. Adam ma siedemnaście osiemnaście, Krzywy ma osiemnaście dziewiętnaście, a jest to siedemnaście osiemnaście, więc tym razem Adam z punktem.
Myślałem też nad siedemnaście osiemdziesiąt siedem.
Dobrze, że wyczekał.
sześć pięć.
I mamy sześć pięć.
Myślałem nad...
Zaognia nam się rywa-, ry-, zaognia nam się rywalizacja. No i przechodzimy do rundy ostatniej, szóstej, decydującej z tego wynika dla dzisiejszego spotkania.
Mmm, ekstra klasa.
I tutaj Legia. Tak.
Nasza ukochana liga, jak wiecie oczywiście. Słuchajcie, no chociaż oj, oj, oj.
Carlitos beznumerowy tutaj.
No właśnie, to jest, to jest duża podpowiedź. I Sandro Kulenowicz też.
Mm-hmm.
Więc to jest... A, dobra, okej. No to ja już wiem. <clears throat> Czekaj, wiem, wiem, wiem czy nie wiem?
A ja będę...
Nie, chyba wiem.
To ja za jeden będę leciał.
Ja mam w sumie taki e, kolor dzisiaj na sobie legionowy.
No, trochę się, trochę się podlizujesz rzeczywiście fanom tego klubu. Jeszcze czekaj, e, no to tu, Carlitos, tak, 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 to jest ten moment odejścia.
I runda...
Za jeden, dawaj no.
Dokładnie. Runda sześć B.
O my.
Oj, karbownik wysoko.
Majecki. Wszołek.
O, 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 o. No powiem szczerze, że będę sobie tutaj chyba lekko strzelał.
Pozdrawiam Pawła.
Nie, no chyba krzywy wiesz, patrząc na, na ten przekrój tych topowych tych, topowych wartości.
Znaczy dużo mi da ta podpowiedź za jeden punkt, więc wiem, że strzeliłbym źle, gdybym zdecydował się na dwa punkty.
Co ty mi dasz? Niczego nie żałuj.
Oj, widzę klasyki Nikodem tu, o.
Zespół M I G jest śpiewany.
Kawałek punktu dziś mi podaruj.
No właśnie mam nadzieję.
Chyba będzie, chyba będzie kawałek punktu. Chyba to krzywy.
Jak coś, to ja hejtuję D P, tak więc to jest tylko kwestia żartu, żeby nie było, że jestem fanem
Żart.
D, D, D P?
tego gatunku muzycznego.
D, Depeche Mode?
Nienawidzę. D P, Depeche Mode? No ciekawie to rozwinąłeś. Eee, I w takim razie odsłaniamy.
Dojechał! Chwila prawdy, czy będzie remis? Będzie remis, będzie remis.
dziewiętnaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia, jak najbardziej, remisowo dzisiaj.
Wszyscy wygrani, wszyscy wygrani. Znaczy, nie, inaczej.
Wszystko zostaje w rodzinie.
My jesteśmy tutaj wygrani we wspólnym gronie, ale wśród was pewnie są tacy, którzy nas pobili, więc wy jesteście wygrani.
Ale w sumie powiem wam, sześć na dwanaście zdobyliście, więc nie jakoś mega dużo.
No nie, no.
siedem, przepraszam, siedem na dwanaście,
siedem, siedem.
Siedem, siedem,
siedem na dwanaście.
No i jest powyżej pięćdziesiąt procent, więc
siedem.
O.
trójka na studiach by była, no.
Nie ma, nie ma, nie ma tragedii, Nikodem, nie, nie ten.
Na studiach zdaliście.
Proszę nas, proszę Nas tutaj nie cisnąć.
Powyżej pięćdziesięciu procent, dokładnie.
Proszę nas nie cisnąć. Ja jestem względnie ukontentowany. Sezonów nigdy nie lubię, bo to się zawsze miesza w głowie.
Fabio Con- Contento, Fabio Contento.
Tak, ich bin contento.
pięćdziesiąt sześć procent macie.
A, ej, Diego Contento.
Nie.
Diego, Diego, tak, faktycznie.
Co?
Diego. Fabio Coentrao,
Usuwamy to.
Fabio Contrao.
Diego Contento. Tak, tak, tak.
No.
Usuwamy, nie pięćdziesiąt sześć, nie wiem, jak ja to policzyłem.
A, krzyw... ten.
Nikodem sobie coś liczy.
Nikodem źle policzył jeszcze.
Ja nie wiem, coś w
Dajcie znać, ile wy mieliście
A, a tymi,
głowie mi się pomieszało.
punktów.
tymi inżynieryjnymi zagwozdeczkami kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo serdecznie dziękując wam za uwagę.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Dzięki.
Cześć.
Hej.